Cześć, witajcie, to jest kolejny odcinek z mojego let's playa, właściwie mój kolejny let's play z Piraci Przekleństwo Tortugi. Jak widać, przeszedłem nareszcie naszą misję, którą ostatnio przegraliśmy. Czyli tam, gdzie zapomniałem wybić tych łódeczek. Tak, no i dajemy sobie następny etap. O, jest obrazeczek, no cóż. Pewnie jeszcze jedna misja jest do strzelania się statkami, a potem już podobno po tej misji, którą teraz przejdziemy, będzie misja, jak będziemy chodzić jakimś gostkiem po statku i zabijać ludzi. Tych po prostu zabijać gostków i przejąć trzeba statek. Okej. Mamy 14 minut. Dobra. Uuu, to są już lepsze statki. No, no, no. Mamy lepszą broń. O. Aj, strzelają. Dobra. No to tutaj macie na początek. Gumi się wam wysyłają paczuszkę z sokiem z gumi jagód. Sok z gumi jagód pomaga, tak? Ahaha, same się zderzyły. Aj, to będzie trudne. Kurczę, wybić takie statki? One są mocne. Chybił. O! Poszły. No w miarę tak samo jak tamte chyba. Poprzednie. Tym razem postaram się przejść tą misję. <laughs> Żeby nie było tak, że znowu przegramy. Takim statkiem bym nawet chciał pływać. Ale w sumie mój jest najmocniejszy. <laughs> Słuchaj, czekajcie, bo musiałem poprawić sobie słuchawki. O. Okej. Weźmiemy sobie dodatkowe działo na 45 sekund, kurczę. Sorry, ale muszę poprawiać sobie słuchawki. O, tam są też statki. Mam nadzieję, że nie ma tych gównianych małych łódeczek. No. Dobra. Dobra, no to jajko z niespodzianką w środku.
No, oberwał, haha. I mothersy fuckersy. Yeah. Dobra. Otóż ten film też będzie w HD. Tak samo jak ostatnio nasz pierwszy let's play też był w HD. Ten też let's play będzie w HD. A niech to... Kurczę. Dwa statki mnie atakują. Yeah. O yeah. Poszedł. A zaraz zatoniesz. No. Aj, kule, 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 kule. Jest. Działka mamy dużo. Ryba? Teraz próbujesz wderzyć, ty jeden. Niedobry. Ja w ogóle ci na to nie pozwoliłem. Ty, ta ryba nam zżera życie. No kurczę. Da się ją zestrzelić? A! O! A! Ojejku, ta misja jest już trudniejsza, ale myślę, że więcej było zachodu z tymi małymi łódeczkami niż z tymi statkami, bo te statki przynajmniej widać. Chodź tu. Kurczę, ale coś zwinna. Co? Kto ci w ogóle pozwolił do mnie strzelać? Słuchaj. Nie masz w ogóle takiego prawa. Nie masz prawa. <laughs> No. Ej, ty, chodź tu. Ja cię zestrzelę. Chodź tu. O, da się. Zatopiłem ją. A. No, i teraz nam już życia nie będzie brała. Dobra. <gasps> Tam są statki. Dobra, to najpierw płyniemy tam. Żeby tak bardziej po kolei. O, kolejna się zbliża. Chodź tu. Ach, ryby są szybkie. A, tym razem niespodzianka od gumi się nie działała. Dobra.
Jeszcze trochę jest tych statków. Ale mam nadzieję, że za niedługo skończymy misję. Nie będzie też ona za długa. Bo nie chcę też was nudzić, że cały czas wybijać te statki i tak dalej. W następnej misji już będziemy już robić coś innego. Czytałem na ten temat, że... I sorry, nie podałem... Ale były lagi. Nie podałem wam w linku... Nie podałem wam w linku... Linku do tej gry wam nie podałem, bo... Aj, ale ona bierze życie. Nie podałem linku, bo nie umiałem znaleźć po prostu na internecie tej gry. No i nie podałem roku produkcji, bo po prostu nie piszę. Nie piszę. Powinno pisać, ale akurat tutaj nie pisało. Giń! Jejku, ryby mnie atakują, wszystko. Szybko, bo życie sobie muszę wziąć. Nie chcę tym razem przegrać, ej. No, no, bez jaj. Nie dałeś życia, koleś. Nie, nie, nie zbliżaj się nawet. One dawają życie podobno. Dobra, nie, nie masz prawa do mnie strzelać. Słyszysz, jak strzelisz? No, wiesz co? W ogóle, Heniek, ty jesteś niedobry. O fuck, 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 fuck. No, fuck! Nie piłuj mi statku! Rybo piło. A! To są takie jakby rekinki, piły czy coś takiego. A! Ile ich tu jest? O, zabiłem ją. No statek! O, zatonął. Dobra. Motherfucker. A, nie piłuj, nie piłuj, nie piłuj. O. Bo ja nie chcę tym razem przegrać. A czasu mam jeszcze dużo. O nie, kolejna jakaś ryba. Kurczę. Dawajcie mi życie w ogóle. No muszę mieć życie, bo wiecie co? Ubywa mi życia.
Ach. Dobra, idziemy tam. Na początek, żeby było po kolei. Jeśli te trzy statki nam pozostały tylko. Nie, tam jest jeszcze. Wow, ej, ej, ej. Po kolei. Ach, kurde. Nie nadążam was walić wszystkich, jeszcze ryby. <laughs> Okej. Jeśli słyszycie dźwięki z gry, to sorki. Bo wiem, że w ostatnim filmiku słyszeliście. Ale coś mi się dzieje z po prostu słuchawkami. O, życie, życie, życie. Coś mi się dzieje z słuchawkami i po prostu... O ja. Strasznie nagrywają głośno dźwięk. O. Ojej, jeszcze tam jest statek. No ludzie, ile tych statków. Tu jest statek, tu jest statek, tu jest statek. Trzy statki. Hej, hej, hej! Uważaj sobie. Jak ty w ogóle masz prawo do mnie strzelać? Jakim cudem w ogóle uzyskałeś do tego prawo? Piratów się nie bije. Piraci biją was. Ha. Taka jest zasada. O, trafiony. Zaraz zatoniesz, ty gnido. Zasrana. No toń! Toń, toń. No. Właśnie, jeśli chodzi o serię z Lego Budowle, wątpię, że będę tego jeszcze nagrywał to. Bo po prostu mi się nie chce. Po prostu... Ej, ty! W ogóle nie masz prawa. Chodź tu. Chodź tu. No. Po prostu... Dlaczego nie? No bo znudziło mi się jakoś nagrywanie z Lego. Wow, ile tych strzałów w ogóle miał, ile miał kul. Chodź tu. Ja ci pokażę, ty gnido. Dobra, i niespodzianka od Gumisi. W paczuszce wam przesyłają przez Allegro. Proszę bardzo. No. O kurczę, wiecie co, żeby to też nie trwało tak długo jak ostatnio, bo naprawdę, wiecie jak to mi się długo renderowało jeszcze? W ogóle w HD, no to jeszcze dłużej.
Czas, czas, czas. Chodź tu, czas. No, jest. O ty, rybka. No już po tobie. Rybka. Dobra, gdzie są jeszcze statki? Ryb chyba nie trzeba wybijać. No dobra, ej. Gdzie są statki? Tam są statki czy wyspy? A, statek tam jest. Dobra, płyń szybciej, gościu. To, że jesteś zmęczony, nie ma oznaczać, że masz wolno płynąć. Zbliżam się. Ha, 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 nie trafił. Chodź tu. Mam nadzieję, że to ostatni statek. I... To nie ostatni statek? O fuck. Skoro to nie jest ostatni statek, to... Hello. Hello? Gdzie jesteście? Hello. Ludzie. Czy tam jest statek? Nie. Wyspa. Chociaż! Czekajcie, zobaczymy. Tam coś jakby... A nie, to jest Chociaż... Jest tam statek! Płynie sobie gnida. Dobra, płyń, szefie, płyń szybciej. Mam 4 minuty. Niecałe. No, co ja to mówię? A gdzie jesteś? Ja czekam na ciebie. Hello. Widzisz? Moje kule są mocne. <laughs> Nawet tam nie przeleciały. To jest taki jakby forcik taki mały. Są fajne rzeczy. Chodź tu. Gnido.
Na początek sobie tutaj wpłynę. Gnido. Bo... Aj, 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 jest. Bo muszę sobie zabrać te wszystkie słodycze. O, co to jest? What the fuck? What the fuck? O, to jest moc! Aha, to jest po prostu działo duże takie. No, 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 no. Chodź tu. On też chyba to ma. Chodź tu. What the fuck? Mhm. Wykończyłeś całą eskortę okrętu flagowego. Teraz jest on bezbronny. Znajdź go, zaatakuj i zdobądź? O fuck! Co to jest? God damn it! O, to jest coś. I co, może ten statek będziemy obrabowywać? Nie wiem. Do abordażu! Nie, bo on zatonie chyba. Jak go mamy zniszczyć? Uuu, mocny. Chodź tu. Jest! No i widzicie, przeszliśmy misję. Tak, przeszliśmy misję, to było na tyle. Yeah! Przeszliśmy misję. Wiecie co? Zagrajmy jeszcze raz. Następny etap dajmy. Wiecie co, przejdźmy na... Ta krótka, ta misja była krótsza troszkę.
Patrzyłem, jak przybywają na swych statkach.
Tak, ja też patrzyłem.
Kiedy
Dobra. Tam o, i tutaj będziemy chyba chodzić tym gostkiem. Tak. No i wiecie. Tamta w zeszłym odcinku tylko dlatego długo kręciliśmy, bo jeszcze mieliśmy tajemniczy port, czy coś takiego. No i... A tutaj sobie jeszcze pokręcimy troszkę jedną misję, ona jest krótka. Podobno. No, szybko. Wczytuj się. Skarby. Szybko, szybko.
Jak ja nie lubię tego. Ja się to wczytuję. Ale za niedługo będzie ta misja. Za niedługo, jeszcze troszkę i... Fest! Szybko! No, jesteśmy. Jesteś na pokładzie Złotej Łani. Przejmij statek, nie biorąc łańców. Jeńców. Biorąc jeńców, okej. <laughs> Ciekawe. O ty. <laughs> No i co, tutaj trzeba chyba pewnie wszystkich gości powybijać, tak? Zapewne. Chodź tu. Ale to proste. <clears throat> God damn it. Jak się tu skacze w ogóle? Mhm. Dobra, mniejsza. Aha, na prawym przycisku myszy. Okej. Niech wam będzie, ludziska. No i proszę bardzo, od tyłu. Napój życia. O. O. Co to? 500 złotych monet. A to ci dopiero. Ciekawe, czy tutaj spotkamy jakiegoś kolegę. Nie. A ja chciałem mu dać batonika. Yeah. Dobra. Hej, gumisie was odwiedzają dzisiaj. Gumisie są mocne. Da się to przeciąć? Fest. Szkoda. Po tych schodach mam zejść? Niby? Aha, i tu wszystkich wybijać trzeba, tak? Napisało bez jeńców. Chodź tu. Słabi są. Powiem szczerze. Dobra. To teraz idziemy na dół. Chodź tu. O, jak ty w ogóle śmiesz mnie bić, ty? O ty, o ty! Giń. Niewdzięczniku.
<laughs> Fajne. Tutaj się schodzi jeszcze. I tutaj są goście jeszcze. What the fuck? O, proszę bardzo. No i przeszliśmy misję. Yeah. Dobra, to by było na tyle dzisiejszej misji. W następnej misji. Widzimy się właściwie w następnej misji. Komentujcie filmik. Lajkujcie. Cześć!